No i dzień dobry, dzień dobry. W środę dziewiątego lipca. Jest rano za piętnaście piąta. Jak widać, jestem na lotnisku w Krakowie i lecę do Cork przez Londyn, przez Stansted. No właśnie, czwarta czterdzieści trzy. Mamy, no jak zwykle sam, ale na niedługo. Na dwa dni dosłownie i wracam z powrotem. No ja już jestem po tej odprawie bezpieczeństwa i paszportowej. Prawie godzinę to zajęło, kolejki niesamowite, chyba z tysiąc osób stało. Tutaj widać jeszcze do odprawy paszportowej, chociaż tam są bramki automatyczne. O, masakra. To już jest nasz samolot, ale tutaj czekamy ciągle. Jest kolejka ludzi. No już wylądowałem, idę na odprawę. No i już po odprawie paszportowej błyskawicznie poszło. Wychodzę na lotnisko w Stansted. Tutaj mam trzy godzinki czasu. Ale to pójdę na spokojnie, odprawię się. Może też są kolejki. Jak w Krakowie zobaczymy. Jakiś obiadek. No, jakieś sklepy. Ostatnio, nie wiem czy ktoś pamięta, to po prostu biegłem przez lotnisko, żeby zdążyć na samolot, gdyż miałem opóźniony z Cork. No a teraz już na spokojnie. No ja już jestem po wszystkich odprawach tutaj. Znaczy no, tej bezpieczeństwa błyskawicznie poszło. Nie to co w Krakowie, że godzinę stania, nie, tu od razu błyskawicznie, chociaż też ludzi sporo, ale tutaj jakby są przygotowani na różne możliwości. Tutaj dla Patryczka kupiłem taką puszkę Oreo. Patryś jest fanem marki, więc lubi Oreo. piętnaście punciaków, no. Z ciekawostek, bo kupiłem też obwarzanki, bo kolega ma dzisiaj wpaść. Wziąłem oscypki, cztery oscypki. Ktoś mnie postraszył, że może być problem tutaj w, na kontroli w, no tutaj w Anglii, tak, w Londynie, bo, bo jest to żywność spoza Unii i, i jeszcze pochodzenia zwierzęcego. Nie, nikt nie pytał o nic. Normalnie kontrolę się przeszło. No. Coś trzeba przekąsić, jakieś śniadanko. To jest ta moja ulubiona restauracyjka. Zobaczmy, co mają. No jest moje wegańskie sushi, ale patrzcie, jaki skam robią. Cena wydaje się no jedenaście funtów, ale faktycznie trzynaście i tam dwadzieścia pensów. No bo z vatem, tak? No przecież, ale nikt nie kupuje bez vatu. No. Tutaj, prawda? Płaci się z vatem i je się tutaj na miejscu, czy tam z sobą się zabiera.
Cena wywalona netto, a brutto to już małymi literkami. Oj, nieładnie. No to jak tak, no to nie. Po prostu nie chodzi o cenę, chodzi o zasady. Pies was mordę lizał, zjem gdzie indziej. No, no cóż, zamiast mojego ulubionego sushi zjemy sobie takie oto burrito wegańskie z kawusią taką. Trzeba mieć zasady jakieś, no. Już wyświetla się bramka osiemdziesiąt trzy, tym łącznikiem tam daleko muszę przejść. No już idziemy do samolotu, zaczęła się typowo angielsko-irlandzka pogoda, czyli pada. No a w Polsce trzydzieści jeden stopni. Jutro ma być trzydzieści pięć. Ja będę miał szesnaście. <laughs> No i już wylądowaliśmy w Cork. Idziemy na odprawę. Zimno. Tu proszę, mamy dodatkową kontrolę bagażu. Przylecieliśmy z Wielkiej Brytanii. Sprawdzają papierosy i alkohol. No a ta kontrola, dodam, już była po kontroli paszportowej, także, także tak. Dobra, idziemy. Wychodzimy i jesteśmy na lotnisku w Cork. A ja właśnie wsiadam do autobusu. Zaraz będziemy ruszać, pojedziemy do centrum miasta. No i opuszczamy lotnisko w Cork. W ogóle taka ciekawostka, ten autobus nie ma go na rozkładzie tutaj, ale jest na rozkładzie w Google Maps. <laughs> Takie coś. To mamy stare lotnisko. No już jesteśmy w mieście, to jest bus station. A ja idę tutaj dalej. No już jedziemy tutaj kolejnym autobusem. Już do domu. Centrum miasta.
No i to właśnie odjeżdża autobus, którym przyjechałem. Tutaj jest kościół, do którego często chodzimy na mszę. Jeżeli nie chodzimy na polskie msze, no to chodzimy tutaj, bo tu mamy najbliżej. Dobrze, i w ten sposób ja za chwilę będę w domu i w ten sposób właśnie kończy się moja siedemdziesiąta ósma wizyta w Polsce. Dziękuję wszystkim, którzy wytrwali do końca. I za niedługo zaczniemy kolejną podróż.